Siemaneczko, z tej strony Lachu, a dzisiaj ze mną jest...
zetrox kropka p l.
I dzisiaj nagrywamy z Hide and Seek.
Jest?
Okej.
Ukrywasz się?
Nie, jeszcze się nie ukryłem. I dobra, idę gdzieś. Kurde. O, są piecyki, są piecyki. Ja też się tu schowam.
Ty kurde no. Ja nie mogę coś...
Okej, schowam się.
O,
Schowałem się już. Jestem stałym blokiem Furnace.
o też się schowam. Nie cierpię tej areny, zawsze na niej przegrywam.
A ja zawsze wygrywam. Łe, łe, łe.
Nie! Wiesz dlaczego na tej zawsze arenie przegrywam? Mi się coś laguje i nie mogę otworzyć drzwi. Tylko muszę w tym domku.
Yy, wiesz dlaczego nie możesz otworzy- otworzyć? Bo tymi drzwiami może jest ktoś. Tymi drzwiami.
Zabiłem Seekera chyba. Nie, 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 jeszcze, jeszcze nie.
Ja ci widzę chyba, jak ty bijesz Wezorixa?
Jeszcze nie.
Czy kogo?
Tak, Wezorixa.
No, no to ja jestem takim piecykiem jednym.
Ale go biję.
Ej, on cię nie może bić! Jaki trolling! On cię nawet chyba nie widzi.
Ja, ja ich dwóch zabiję. Ja ich dwóch zabiję.
<laughs>
Nagrywaj, nagrywaj. <coughs> Myślę, że to skrzynka.
Ale what the fuck, dlaczego ja jestem Steve'em? Kurna. Ło, trzech! Mnie nie, nie zauważyło mnie.
A mnie atakuje trzech i ich zabijam. Jaki troll.
Oj, kurde, kurde, Polak! Ja, ja mnie bije, mnie bije, mnie bije. Aj, kurde, znaleźli mnie.
A mnie nie, ja, ja ich biję. O kurna.
O, też zginąłeś. Ej, szukamy razem.
Ja miałem jedno, ja miałem jedno normalnie żyćko.
Szuk- szukamy razem.
No. Spoko.
Siema, kurde, ale mi się coś z Minecraftem stało, no no i jesteśmy Steve'ami. Jesteś Zetrox?
No, a ja cię widziałem normalnie.
Gdzie jesteś?
O, idę za tobą.
O, siema, dobra, chodź, idziemy na nich. Ach, jakiś
O, ale tu bibliotekarz mógłby mnie zabić. Będę.
bibliotekarz. A ja mogę otwierać drzwi.
Kurde, a tu są dwa, dwie piętrowe. No te, ale nie.
Tutaj.
Mi chodzi, że spójrz, zej-, ja na samym dole, co nie? Są takie drzwi.
Ej, w wodzie mógł się ktoś schować. Albo jako lód tutaj. Jezus, ile już ludzi szuka. Jeszcze jednego trzeba znaleźć. Czaisz?
No tutaj nie, a tutaj nie ma drzwi.
O, zobaczę, co jest w skrzyniach.
No to już zaklejone. Tylko mi się to nie pokazuje. Ja widzę normalnie twojego skina.
O.
Mojego tylko nie. Nie, widzę normalnie.
To na perspektywie Zetroxa będzie widać. <laughs> Nie, żartuję. Ty to nawet nie nagrywasz. W dupę mać. Szkoda, że się na zewnątrz budynku nie da wychodzić. Szukający wygrali. Dobrze, więc my już kończymy ten odcinek. I dlaczego jestem z piwem? Powodzenia i cześć!